Prawdę powiedziawszy, to nad płatnymi subskrypcjami jeszcze się tak bardzo nie zastanawiałem. To na pewno jest ciekawa opcja, ale chyba wezmę się za to, jak już to będzie na pewno dostępne w Polsce i, i, i z dużą ciekawością. I tak dzisiaj y, myślałem nad tym przez chwilę i zastanawiałem się, w jaki to sposób wpłynie na relacje między widzem a twórcą. Bo po pierwsze, często mi się zdarzało w rozmowie z widzami usłyszeć taką opinię, że słuchaj, y, czy ty bierzesz jakieś donacje, czy zbierasz jakieś donacje, bo y, ja nie mogę wyświetlać tych reklam, bo mnie szlag trafia, natomiast chętnie bym ci coś wpłacił. Więc zobaczymy, czy, czy te opinie, które są dosyć częste, jakby zrealizują się w rzeczywistości. To jest pierwsza rzecz. Natomiast druga rzecz, nad którą się bardzo zastanawiałem, to to, w jaki sposób wpłynie to na relacje z punktu widzenia widza. To znaczy widz, który wpłaca pieniądze, ma tą płatną subskrypcję, jakby wydaje mi się, że rośnie jego poziom wymagań wobec twórcy. To znaczy, że kiedy dochodzi do takiego momentu, że twórca obiecuje, że coś będzie robił, a potem przestaje to robić, to subskrybent ma jakieś tam narzędzie, by albo na nim wymusić kontynuację, kontynuację czegoś, co obiecał, albo po prostu przestać go subskrybować. I dzisiaj, jeżeli ktoś nie subskrybuje, to nic złego się nie dzieje. Twórcy, którzy mają już ugruntowaną pozycję na YouTubie, to dziennie tam tych trzysta pięćset subskrypcji im zawsze przybędzie. Więc jeżeli ktoś ubędzie, to nic złego się nie dzieje i nikt specjalnie na to nie zwraca uwagi. Natomiast w takiej sytuacji, kiedy jest grupa osób płacących i ta grupa powoli maleje, ponieważ twórca nie dotrzymuje danych obietnic, no może mieć wpływ trochę na jego działalność. Zatem tak czy siak, z wielu punktów widzenia to będzie bardzo ciekawa opcja.
Płatne subskrypcje na YouTubie, więc generalnie w moim przypadku to jest tak, że YouTube to wciąż jest jakieś takie e, moje drugie medium, na którym się skupiam, ponieważ pierwszym wciąż jest Twitch, na którym już są płatne subskrypcje, tak? Jest pięć dolarów za każdą subskrypcję, która oczywiście jest tylko dla chętnych. E, I teraz pojawiła się taka opcja na YouTubie również. E, I w tym momencie nie za bardzo jeszcze do końca wiem, co o tym mam myśleć, tak? Bo mam to swoje główne medium, które jest właśnie Twitch, gdzie już mam płatne subskrypcje i trochę boję się robić to też na YouTubie, tak? Bo jeszcze nie wiem, z czym to się je, więc zanim się tym zajmę ewentualnie, to myślę, że minie kilka dobrych miesięcy albo lat, bo muszę też zobaczyć właśnie, jak to będzie w przypadku innych YouTuberów. Bo oczywiście jest to jakiś potencjał, że to jest tylko dla chętnych, powiedzmy tak, że jeżeli ktoś wykupi, wykupi sobie płatną subskrypcję, to będzie miał, um, będą, będą mieli materiały tacy ludzie bez reklam, tak? Więc jest to na pewno jakaś fajna opcja, ale w tym momencie na pewno nie chcę być obiektem testowym, właśnie tym bardziej, że mam to główne swoje medium, czyli Twitch, gdzie mam płatne subskrypcje i na YouTube w tym momencie nie jest mi to zupełnie potrzebne tak naprawdę, więc dopiero po jakimś czasie, kiedy zobaczę, jak to będzie działało u innych YouTuberów, czy jak na to w ogóle reagują użytkownicy, bo no to też może być problem, tak? I to dopiero wtedy być może nad tym się zastanowię. Ale to jeszcze jest um, przyszłościowe bardzo, także na, na ten moment, na ten moment myślę, że w moim przypadku to nic nie zmieni i cały czas będzie mój YouTube działał tak jak wcześniej, bo mam swojego Twitcha.
Sony zawsze miał w swojej ofercie fajne tablety. Xperia Z cztery Tablet nie jest wyjątkiem od tej reguły.